przedstawić treść całej polityki. Czyli te trzy części mamy. Jeszcze raz. Definicja państwa za pomocą metody dziel i rządź, wyliczenie rodzajów ustrojów i skupienie się na najlepszym ustroju. Także wracając do pierwszej części, definicja państwa za pomocą metody dziel i rządź. Arystoteles znalazł atom, taką podstawową jednostkę społeczną. Później tą jednostkę społeczną połączył, tworząc bardziej skomplikowaną jednostkę społeczną. Następnie znowu połączył tą bardziej skomplikowaną jednostkę społeczną i wyszło mu państwo. Pamiętacie może, od jakiego atomu zaczął?
Od jednostek, które złączyły się w dom rodzinny.
Tak, czyli rodzina. Rodzina i dom.